Zapraszamy serdecznie do uczestniczenia w imprezach zorganizowanych z okazji Tygodnia Wegetarianizmu. Odbywają się w kilkudziesięciu miastach w całej Polsce, na przykład w Bydgoszczy, Poznaniu, Krakowie, Trójmieście czy oczywiście w Warszawie. W ramach Tygodnia Wegetarianizmu będą organizowane pokazy gotowania, pokazy filmów, wykłady, szczególnie o etycznym aspekcie wegetarianizmu. Będziemy organizować oczywiście happeningi, czasami zawody w gotowaniu, także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Chcemy Was przekonać, że wegetarianizm naprawdę potrafi być ciekawy, smaczny, kolorowy. Zresztą wystarczy przejść się do jakiegoś baru właśnie wegetariańskiego i przekonać się na własne oczy.
Podstawową naszą potrawą jest sabji. Sabji to są ziemniaczki pieczone i warzywka na parze. Soczewica, czyli zupa dal, jest też codziennie inna, bo mamy soczewicę zieloną i czerwoną. Ziemniaczki pieczone, zupka dnia. Kofta. Kofta to jest taka kuleczka, która jest warzywna, czyli kapustka z marchewką utarta. Pakora też jest codziennie inna. Pakora dzisiaj akurat jest seler w cieście. Wszelki rodzaj kapustki. Kapustka biała, czerwona, jest pekińska. Wegetarianie jedzą codziennie coś innego. Oczywiście są podstawowe nasze potrawy, które się nie zmieniają od wielu lat, tak jak wymieniłam. Ale są potrawy, które się zmieniają. Średni zestaw. Wydaje mi się, że jest tak za 10 zł wspaniała rzecz, że każdy mężczyzna się naje. Są momenty, że panom pakuje do domu, bo nie dają radę.
Nie jest to sztuka kulinarna ani skomplikowana, ani wymagająca jakichś niezwykłych umiejętności. Na polskim rynku jest wiele książek kucharskich, wegetariańskich, wegańskich. Każdy może znaleźć coś dla siebie. Również organizujemy kursy gotowania. Można przyjść, można zobaczyć. Jest to proste, przyjemne i przede wszystkim bardzo smaczne.
Dobrze zbilansowana dieta wegetariańska to jest taka, która opiera się na dużej ilości warzyw, owoców, nieprzetworzonych ziaren zbóż, roślinach strączkowych. No i jeżeli ktoś spożywa nabiał, no to chudego nabiału, na chudym nabiale. A jeżeli jest dobrze zbilansowana, nie jest absolutnie niebezpieczna dla zdrowia. Wręcz odwrotnie, badania naukowe wskazują, że może nas chronić przed wieloma chorobami cywilizacyjnymi.